Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ciekawych minigier. Znowuż drążymy serię imasz. Poprzednio był Wisielec, a dzisiaj chciałbym przejść do gry pod tytułem Pamięć. No i jak się gra w pamięć, chyba wszyscy wiedzą. Po prostu musimy znaleźć dwa takie same obrazki i musimy to zrobić w jak najszybszym czasie. Znowuż mamy tryb na czas i mamy tryb relaks. Tutaj dodatkowo dochodzą, znaczy z racji, że jest to gra tylko na jedną osobę, a zazwyczaj w pary się gra na więcej osób, no to mamy też ograniczoną liczbę ruchów, 30 parę. Jeżeli przekroczymy tę liczbę, no to niestety gra nie zaliczy nam wszystkich możliwych obrazków. No i na tym się to wszystko skończy. Wezmę teraz łyka wody i będziemy mogli przejść do właśnie całej tej gry. Ja sobie biorę tryb relaks, jest o wiele lepszy. I powiem wam, że może 12 par to wygląda jak tryb łatwy, ale w sumie średni tryb jest już dosyć trudny. Naprawdę trzeba mieć dobrą pamięć do tego wszystkiego. Trudnego nawet nie próbowałem. Możemy też ustalić to, co się będzie nam pojawiać. I powiem wam, że to też ma duży wpływ na poziom trudności. O ile zwierzęta czy jedzenie to są takie rzeczy bardzo łatwe do zapamiętania, o tyle już alfabet, liczby czy emotki są bardziej skomplikowane. Emotki są skomplikowane pod tym względem, że one są wszystkie do siebie podobne. Tam bardzo często jest tak, że no tutaj mamy uśmiechniętą buźkę, ale tam już mamy uśmiechniętą buźkę, która puszcza oczko, no więc to nie jest to samo. Ale dobra, weźmy najpierw zwierzęta. No i cóż. Sprawdźmy. Tę sówkę kojarzę. Choćby z kanału Na Gałęzi, ale też z Word Arta. Czy łoś się pojawił? Jan Łoś. Sówka. Tutaj. Szara mysz. Wiem, że jest jeszcze biała mysz. To też może powodować, że się ludzie będą mylić. Okej, much. Pandzior. Dinozaur, kaczka. No niektóre są obok siebie. Człowiek małpa. Początkowo myślałem, że to jest skorpion. Okazuje się, że nie. To jest dinozaur wodny. Ale wyglądał trochę jak skorpion. Najbardziej mnie dziwiło to, że no, on ma właśnie te oczy, nie? Na tym ogonie. Dlaczego? Okej, weźmy jeszcze raz zwierzęta. Potem coś innego wybierzemy. Indyk, kaczka, szara mysz, paw. Na razie przeważają ptaki. Kurczak, kangur. Kurde.
Tutaj mamy dwie myszy. Tutaj mamy owce i tu mamy owce. Gęsi chyba nie było. Bóbr. Tutaj mamy dinozaura. A, no i widzicie, mamy tutaj 36 prób. 36 prób. To było tutaj. Kangur był... Ach. No ten bóbr trochę do kangura był podobny. Boże. Tu mamy bobra. Tu mamy kaczkę. Kangura. Okej. Teraz zmieńmy kategorię. Oczywiście możemy to wszystko ze sobą wymieszać, ale to nie wygląda jakoś szczególnie fajnie. Weźmy jedzenie. Najwięcej obrazków jest w ogóle możliwych do wylosowania w jedzeniu. Okej. Nie dla ciebie. Przepraszam. Okej, sos. Mamy tutaj zieleninę. Mamy pomachańcze północy. Jagody bądź borówki. Okej, jest ten pikantny sos, jest korniszon, jest cytryna, popcorn. A, no i znowuż to jest gra, w której no nie da się za bardzo mieć 100% zgodności, no bo wiecie, to by trzeba było być medium i przewidywać, co się gdzie znajduje w pozycji startowej, a to jest praktycznie, że niemożliwe do zrobienia. Okej, lećmy dalej. Banan, ryba. To jest chyba taco, coś w tym rodzaju. Gofr. To było tutaj. To było tutaj. Tego nie było w ogóle. Tu mamy banana. O tak, chyba była to cukinia, o ile dobrze pamiętam. A, znowu pomarańcza ryba. Czy to jest taco? A to jest tak jakby, to jest tost. Keps. Taco. Dobra, i to jak widzicie jest proste, nie mam z tym większych trudności. Więc zmieńmy kategorię. Zmieńmy kategorię właśnie na przykład na loga. No i to będzie już trudniejsze.
Większość tych log w ogóle nie kojarzę. No dobra, Google Plus. No to wiadomo. YouTube, ciekawe, ciekawe, co to jest ten YouTube. Skype. Tu. Google Plus, czyli platforma, która przestanie istnieć. Praktycznie, bo nikt z niej nie korzysta. Co jest zrozumiałe. No dobra, przyznaję, to jeszcze nie jest takie trudne. To jeszcze da się tutaj ogarnąć. Jeszcze jest w miarę dobrze, więc następnym razem weźmy sobie emotki, bo to jednak o wiele trudniejsza rzecz. Dobra, mamy ten samolocik, mamy Facebooka. Jest tutaj. In. Tu mamy to in, nie wiem, co to znaczy, czy to jest Instagram czy coś. Sorry, nie mam konta na Instagramie, nie wiem, jak to wygląda. Kurde. Boże. Chyba tego nie wygram, wiecie? Za mało mam ruchów, żeby to wygrać, nawet gdybym teraz wszystko bezbłędnie odgadł. Dobra, już nie będę się za bardzo starać, bo nie ma sensu. Dobra. Weźmy, zmieńmy znaczy zmieńmy tryb. Albo nie, sorry, miało być tematycznie. Weźmy łatwy, ale weźmy łatwy właśnie z emotkami. O, dobra, śpiący zły. Kurde, to rzeczywiście do siebie podobne. Dobra, tu akurat wiedziałem, bo to jednak było blisko siebie. Brodaty też jest w miarę rozpoznawalny. Okej, plaskacz. Muzyka. Diabeł. Tak, tutaj sam szatan podpowiedział mi, jak to znaleźć. Tutaj też. No dobra, nie idzie wcale tak źle, ale to o niczym nie świadczy, dlatego że mogli bardziej podobne do siebie obrazki dać. No, po prostu nie dali. Dobra, to będzie tu. To będzie tutaj.
Kurde. To tutaj. Tutaj słuchający muzyki. Tutaj zacierz. Oczko. Frywolne. Starzec. Zdziwko. Diabeł. No dobra, udało się. To wiecie, co zrobimy? Weźmy, zmieńmy poziom trudności. Weźmy średni. I na początek dajmy zwierzęta. No i tu oczywiście liczba prób się zwiększyła, no bo mamy ich więcej, ale to nie znaczy, że będzie prosto. Dobra, tu nie widzę nic takiego. Chwila. Mamy hipopotama. Mysz. Szara mysz była tutaj. Mors był tutaj. Kurde. Teraz tak, to był ten dinozaur i go mamy tutaj. Pingwin też był. Człowiek małpa był tu. Nosorożec. Nosorożca chyba w ogóle nie odkrywałem. Motyl. Krecik też w ogóle go nie było. Tutaj fartem go znalazłem. Słoń. Żaba. Okej, mamy bobra. Mamy dinozaura i mamy łosia. Okej, było całkiem nieźle. Spróbujmy jeszcze raz. Ja najczęściej gram właśnie z zwierzętami. U, świnia, nietoperz. Żółw. Był już żółw. Tutaj. Tych nie było. Bizon, świnia. Świnia powinna być wyżej, znaczy ten. Powinna być punktowana razy ten. No więcej, no bo 500 plus na świnię się teraz daje, nie? Więc wiecie. Dobra, nietoperz.
Okej, to jest ciekawe zwierzę odwrócone tyłem. Ale cóż, no bywa. A, mors? Kurde, podobne były do siebie te dwa zwierzaki. Nosorożec. No nie, krowa to nie jest nosorożec. Chociaż też ssak. I też ma cztery nogi, ale jednak pewna różnica jest. Dobra, zmień kategorię. Weźmy sobie teraz dla beki alfabet. Albo liczby. Tak, to będzie zabawne. 10, 0, 2. Dobra, to się udało tylko dlatego, że było blisko siebie. 24, 23, Boże. Będzie 0, 2. Nie, kurde, tu będzie 0, 2. No, tu znowu fart. Tu jeszcze bardziej fart. 0, 7, 0, 3. Dobra, tu jest 0, 3. 12. Boże. 15, 12, 2, 12 i 12. 23. Nie, serio, ja nie mam pamięci do cyfr. Naprawdę, to <laughs> dla mnie to jest powyżej moich możliwości. Nie, to nie ma sensu. Dobra, to nie ma sensu. To zagramy sobie jeszcze raz. Zagrajmy sobie jeszcze raz w trybie. Albo dobra, spróbujmy może tryb na czas, tak dla beki, ale weźmy łatwy. I weźmy. No albo ubrania niech będą, no. Czyli mamy minutę na to, żeby to znaleźć. Trochę głupio moim zdaniem, że jeszcze do tego doliczane są punkty ruchu. Kompletnie bez sensu. A nie, to nie było to. To była ta torebka, czy tam walizka. Tutaj to było. To było bikini.
Boże święty. To ewidentnie podwyższa czas. Ta presja, znaczy ta presja czasowa nie wpływa dobrze na moje myślenie. No. Aj, czas minął. A gdybyśmy wzięli na przykład jedzenie, może byłoby prościej. Okej, robimy tak. Czy uda się to znaleźć w minutę? Okej, gdzieś tu był rogalik, proszę bardzo. Jest i dynia. Tego nie było. Truskawka była tu. No, tutaj była truskawka. Okej, ogórek. Tu mamy kartofel, kukurydza. Nie wiem, galaretka, coś w tym rodzaju. Tak to wygląda, nie wiem, co to jest. No, udało się. Dobrze, moi drodzy. To jest strona, na której możecie ćwiczyć pamięć. Zapraszam do właśnie... No to po prostu do używania tej stronki, bo jest całkiem spoko. No i na razie żegnam się z wami. Do następnego.